Dzień dobry, salam alejkum. Dzisiaj Wam pokażemy trochę naszego zwykłego, normalnego życia. Taki będzie filmik. Wy też chcieliście, żeby były takie filmiki ze mną, z Mikusiem, z Ibrahimem. Więc nie wiem, czy Ibrahim nam się pokaże dzisiaj, ale bo jest w domu, ma urlop, nagrywa właśnie. Ale właśnie taki pomyślałam, że nagramy taki filmik zwykły, bo chcieliście, żeby też były takie właśnie filmiki z naszego życia, więc dzisiaj będzie. Nasz mały sprzątacz gdzieś tam poszedł z rurą od odkurzacza. Znaczy z tą, jak to się nazywa po polsku, z tą taką, no z tą szczotką, chyba to się tak nazywa, z tą <laughs> szczotką od odkurzacza gdzieś tam poszedł. Zaraz będziemy sprzątać, zobaczycie, jak Mikuś kocha odkurzacz. Mały, skąd to wziął? To śmieci zaraz wyrzucimy. Chciałaś, Mikunio? Co będziesz robił? No to nic nie zrobił, albo. I Ibrahim?
Çirkin. Çirkin.
Gdzie tu łaskocze? Chodź, łaskocze. Łaskoczu.
Gdzie masz łaskotki? Tu. Pokaż. Tu są? Pewnie, że są. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? Pokaż. Gdzie masz łaskotki? No. Chodź tu. Mój chłopczyk. Mikunio, weź nie kabel wyciągniemy. Mój chłopczyk kocha sprzątanie. Będzie perfekcyjny pan domu. Nie, Mikuś? Jest perfekcyjnym panem domu, nie? Dzidziuś. Nie? <laughs> No malutki. Zaczynamy. Zaczynamy, Mikuniu. On się nie boi włączonego odkurzacza. Zaraz zobaczycie. Mój Mikuś się niczego nie boi. Nie? Mój odważny Mikuś? Mam dziecko. Mikunio! Łobuzie! Mama teraz sprząta. Teraz mama sprząta, dzidziulku. Zostaw. Allah, Mikunio. Brawo. Niko!
Evet, DJ Mikuś. Hoppa.
Daj, Mikusiu, musimy schować już, dobrze? Proszę, chodź. Będziemy chować odkurzacz. No Niunia. Nie możemy wiecznie odkurzać. To idź są inne rzeczy do roboty. Proszę, dzidziulek. Halo, Mikunio, nie, nie wolno. Teraz nie wolno. <laughs> Mój chłopczyk.
Oğlum ne yapıyorsun? Beşiğin içini mi temizliyorsun? Hey.
Tatlım. Miko, nie yapma. Nie, Miko, nie wkładaj tam, to brudne jest, chodź. Chodź, daj rączkę, Miko. Daj, chodź, idziemy.
Seni çağırıyor bak, beşiğin içindekini çıkart diye.
Nie? Co będziemy robić? Co tam jest? A, mama teraz ma. Mama teraz ma. Tak, nie da mama. Nie da mama. Chodź, idziemy.
Teraz.
Ja się naście. Zobaczcie ten ułożył.
Tamam mı? Meyve de var. Aha, muzu da yemiyor. Çiğne çiğne
Yeah. Bitti. <laughs> Yavrum. Hop. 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 Benim büyük oğlum. Benim büyük oğlum. Evet. Hop. Ay, się uderzyłam. Benim oğlum. Ne yapacağız? Okazać palucha. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Mua. Wow. Oj. Oj. Nie. Taką książkę z obrazkami. Pokaż, Miko, nie bądź taki, ale jesteś chytrus. Nie dam. My się zawsze przynajmniej bawimy razem. On wciska tutaj. Zaraz mu się skończy. Weź tutaj, zobacz, tu jest puste już. Tu będziemy wciskać, zobacz. To jest zabawka, której on nie chce, bardzo chce dawać. Innymi daje mi do ręki, chce się razem bawić. Tą książką niespecjalnie woli sam. No, czasami tam da, ale to rzadko. <laughs> Więc tak wam... No, jednak będziemy razem się bawić, tak? O, no, widzicie, teraz się razem bawimy. O, i znowu zabierze zaraz. No, tam mam okres. Dobra. Ja też będę wciskała, nie? Myszko? No, on bardzo lubi tą zabawkę. Więc tak dzisiaj chcieliśmy wam pokazać trochę naszego życia takiego normalnego. Jak to sprzątamy razem, nie? Jak my się bawimy razem. I do zobaczenia następnym razem. Jeśli ten filmik wam się podobał, to zostawiajcie komentarze, polubienia. Piszcie, o czym byście chcieli filmiki. Ibrahim nam się nie pokazał. Ibrahim sen gösterecek.
Tak.
Gösterecek sen.
<laughs> Anne niye?
Nie, on nie chce, a Bo w jednym komentarzu tam czytałam komentarz, gdzie tam prosiliście, żeby był filmik z Mikusiem i z Ibrahimem, a Ibrahim nie chce się pokazać, ale pokazał się w poprzednim filmiku, no to już niech będzie.
<laughs>
Widzieliście go poprzednim razem. Więc do zobaczenia następnym razem. Salam alejkum.